Cześć, witajcie z tej strony nikkosz99, sobie zagramy w Euro Trucka Simulatora 2. O, nick, będzie. O, lepiej. Zdjęcie. Wiem, że to takie perwersyjne, że każdy już pewnie to nagra, ble, ble, ble. No ale mi się nudzi. Nie mam co robić, heszki. Weź przykładem tego, nazwa firmy. O. Moduł gry Europa, język polski jest. Model ciężarówki. Man. Lubię Mana. Logo firmy. O. Otwórz. Dobra. Dobra. Zacznijmy grać. Dobra. Załadowało się. Poznań. Szczecin. Nie pochodzę z Szczecina, bo pochodzę bardziej stąd, w tym obrębie. Potwierdź wybór. Nie. Nie chcę samouczka, bo już grałem samouczek, już grałem sam. Sobie przetestować. Jesus. Oh. Ciekawe, na ile to Fraps poszatkuje. Na muzyczka. W tle. Masakra. Teraz jeszcze się wam wysyła filmik na YouTubie. To nie, muszę załączyć tego. Wysyłanie. Skilla ją, skill. Chcieliśmy się z Pawciem. Coś ten. Jo, fajnie, ble, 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 ble. O Jezu. Czekaj. Czekaj. What the fuck? Zaraz będę wysyłał ten filmik. Przez wieczór. Muszę załączyć. Dobra. Ja będę automatycznie parkował, bo nie chcę wam was tym Nie chcę was tym zanudzić. Jeśli widzicie małe przecinki, to sorki. Postaram się to na przyszły raz poprawić. Przepraszam za Skype'a. Ja tam to skręcam. Nie spowodować żadnego wypadku. Na taką małą trasę heheszki. Enter. Wolę zaparkować od razu. Aha. Nie wiem. Czy spowodowane to ścinam? Normalnie mam więcej FPS-ów. No nie wiem, głupi Fraps i tyle. Polećcie mi jakiś fajny program do nagrywania, który nie zżera dużo FPS-ów, a ma dobrą jakość jak Fraps przykładem. Jo, fajnie, że to jest moje. Dobra. Teraz weźmiemy rynek pracy. Szybkie zlecenie. Pojedziemy do Poznania. Szczecin, Poznań. Nie. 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 Szczecin, Poznań. Gdzie to jest? A, blisko. Dobra. Pojedziemy to i zakończę odcinek pierwszy prologowy. O. Wy dostaniecie to albo we wtorek, albo w środę, coś myślę. Chyba to nagrywam w poniedziałek. Wieczorem, więc wiecie, to jest makabra. O Jezus, moje plecy. Moje plecy lubią mi dokuczać. Dobra. Z tego co widzę, z GPS-a powinniśmy tędy wyjechać. Uuu! Dobra. Staram się nie robić żadnych stłuczek i tak dalej. Sorry. Niechcący.
Nie no, tak nie może być. Jeszcze niższą, przecież miałem na średniej. Czekaj, synchronizacja pionowa. Wyłącz odświeżanie 60 Hz, tryb pełnoekranowy. O, jest. Powinno być lepiej. Jeszcze, jeszcze. No to będziemy musiał zmienić grafikę na niską. Przykro mi bardzo. No. Wreszcie normalnie. Idzie grać. To jest tylko praktycznie GUI samo, więc żadnego różnicy praktycznie nie robi. Ja tutaj w lewo. Ja łapię pas po prawej. O, fajnie. Ale bym chciał niedługo zakończyć ten odcinek, panowie, wiecie? Więc dajcie mi jechać. Waha full. <laughs> O. Będziemy tak sobie, w tej serii będziemy no po prostu sobie opowiadać i tak dalej. No ja jestem młody, więc ja tam nie mam czego opowiadać, to będziemy sobie jeździć i tak dalej. Będziecie pisać w komentarzach, o czym powiedział na dany temat. Czyli się wypowiedział na coś. Na jakiś konkretny temat. Wiem, że ja leżę tak od bólu dupy. Ja fajnie. Ale teraz nie mogę odebrać. <laughs> No, naprawdę, tak od bólu dupy jeszcze. Średnio najeżdża. O Jesus. <sighs> Jadymy, panie, jadymy. Mam nadzieję, że nie przekroczę prędkości. Nie mam czasu zajmowaniem się ten wiadomościami. Chcę szybko to nagrać, skończyć odcinek i tak dalej.
Bo to taka seria dla was, interaktywna dla was, wybieracie, gdzie mam jechać i tak dalej. Już nie będzie jak. A, dobra. Okay. Czekajcie, jak wy to dostaniecie, później dam wam możliwości wyboru. Czy coś, nie wiem, jak coś zrobię. Albo możliwe, że będziecie po prostu mieli po prostu swoje opowiastki będziecie w komentarzach pisać i tak dalej, będziecie to komentować. Będziecie pisać, co żeście przeżyli, czy coś. Fuck, granica. Staram się jechać koło 50. Orlen. Fajnie. W razie co mówię, że będę automatycznie parkował, bo nie chce mi się z tym męczyć, żeby parkować. Z zakichanym parkowaniem. Zostało 160 parę kilometrów do przejechania. Mam nadzieję, że to wkleję w jeden part. Nie będę musiał tego dzielić. Tylko wiecie, no. Po prostu tak od razu, nie? Tutaj muszę uważać. Naprawdę, muszę zejść 30. <laughs> Słupu brak. O Jezu! Ledwo, ledwo. Ale pasa starczy. Póki co. Dobra. I grając tak dalej i dalej. Będziecie wybierać po prostu, w jakie miejsca wam się udać. Po prostu podajecie miasto, jeśli macie Euro Trucka, podajecie miejsca, do których wam się udać. Z pracą. Ja na przykład stamtąd, tam, ble, ble, ble. W ten sposób możemy to rozstrzygnąć interaktywny udział w serii. A drugą kwestią będzie taka, że będziemy musieli pomóc, jak przyspieszyć tą grę. Naprawdę. Stabilizacja to jest masakryczna. Bo nie chcę mieć takich pasków jak u góry. Mieć ładnie zaokrąglony. Czyli na średnich. Póki co nawet gazu nie daję, ale dobra. Może troszeczkę zwolnić.
O Jezus. No jak ja bym tak chciał wszystkich wyprzedzić. To się denerwujący, że nagle ci się pojawia ten multum wozów i tyle. I dupa, i jedziesz nie wiadomo ile. O. Niedługo tam dojedziemy, będzie dobrze. Wiesz, ale to spaliło. Mam nadzieję, że tam dojadę w jednym kawałku. Że nie rozwalę wozu. Pewnie będzie trzeba to gdzieś na party. A na szczęście mam ponad 25, nie, 15-minutowe filmiki mogę wrzucać. Nie mam po prostu już ograniczenia. Tak powiem, a zarabiać nie zamierzam póki co. Dla gry by się przydały na kompa czy coś. Teraz mam lapka. Takiego w kit. Więc przydałoby się tak coś lepszego. Tą pas z tego co widzę. Jeśli ma ciągnąć 12 FPS-ów. To bym się tak nie bawił na takie karty. Bo gra nam kart rozdawać nie będzie. O Jezus. Mam nadzieję, że deszcz nie będzie padać, bo to będzie masakra. Po zleceniu się pożegnam z wami. Czyli już niedługo, parę minut, jeszcze tak 10. Będzie koniec odcinka. No jeśli mnie nie rozumiecie, to sorki. Bo mam szczękę na mojej ręce. Może coś będzie z Warframe'a, jeśli mi wyrobi kompak. Aha. Ale jest za brzydka gryfa. Nie chcę mi się po prostu tego naprawiać ani w żaden sposób. Ja nagrywam tak dla rozrywki. Ups. Się przydusił. A samochody z tyłu się mnożą. I tak on by więcej tak 40 może by urobił na tym, ale... O, tam dalej są tamte wozy, które mijałem. Rendering mapy pojazdów, nie? Daleki... Patrz, jak macie, nie? Rendering... No dobra, opowiem jedną sytuację w grach. Jeśli ma się rendering. Jeśli ma się wysoki rendering, no daleki i tak dalej, to od razu wczytuje to całość, ale później ma mniej do wczytania. Ale jeden minus tego, że wczyta paręnaście tysięcy metrów, kurde, w przód i ma multum postaci, co obciąża. No, a krótkie renderowanie musi cały czas dogrywać nowe postaci i tak dalej, które wchodzą w skład w zasięg renderingu.
Tak jak ja teraz jeżdżę. Jezu, no gościu. Wiem, że to jest ograniczenie do 50, ale mógłbyś szybciej pojechać. Co? Ups, uszkodzenie już 1%. Staram się jak mogę jechać dobrze. O Jezu. Staram się w niego nie walnąć. To będzie klęska żywiołowa. Bo stracę trochę kasy. <sighs> Inaczej bym mógł zcheatować forsę, ale ja tego zazwyczaj nie robię, wiecie, te początki zawsze są mozolne. Prosto z jednej właśnie takiej pracy można zrobić z 5000 minus 20, nie? Przykładem. Także jest wszystko możliwe praktycznie. Jeszcze 30 parę kilometrów. Niedługo tam będziemy. Dojechaliśmy. Praktycznie. Jeszcze troszeczkę. Bo już miasto widać w oddali tam z przodu teraz, no. Widać, widać. Dlaczego, ale, nie wiem dlaczego, ale prędkość jakoś dupnie mi szła. Może dlatego, że jestem teraz spokojny, nie wiem. Ale dobra. Nie wiem, czy to jest ograniczenie, ale to samochód cisnął. Próbujemy, próbujemy iść. Jeśli dźwięki z gry są za cicho, napiszcie po prostu. Będę wiedział, żeby je podgłośnić. Staram się jechać dosyć dobrze, żeby nie robić sobie niepotrzebnych mandatów. Tego typu zaniżeniem wynagrodzenia, typu uszkodzenia.
Fuck. Ale blisko. O, przecinka. Przecinka. Sorki, bo to pewnie będzie wyglądać jak ten cutscenki, coś takiego, wiecie. Cięcia po prostu, jak to będzie wyglądać. Więc sorki. Taki spadek. Odkryto miasto Rodstock. Shit, shit, shit! Fuksiarz. No Jezus, teraz w ogóle nie dojedziemy. Nie ma bata. Jeśli tam się zapali zielone, to zaraz pojedziemy. Już grzeje silnik. Proszę, nie rób się. Nie! Pojechały 2-3 wozy, no i dupa. A ja grzeję wózek. Oh, come on. Nareszcie mogę pojechać. Dobra, to wygląda na to, że ten odcinek zakończy się właśnie w tych momentach. Dobra, parkujemy automatycznie. Ładnie poszło. O, ładnie, ładnie było. A, prawie. Dobra, to ja się z wami żegnam. Żegnam, z tej strony nikkosz99. Hejo!